Cześć, to Natalia, Kobieta na Bombie. E, ile mięśni można zbudować naturalnie? E, są pewne przesłanki i analizy, które faktycznie analizowały ten problem, ile można zbudować mięśni jako natural bez y, wspomagania. Jest kilka propozycji. E, ja omówię dzisiaj taką jedną propozycję, która pokazuje, ile może zbudować osoba natura- naturalnie, bez sterydów. E, I tutaj uwaga, mówiąc bez sterydów, mam ogólnie na myśli naturalnie bez jakiegokolwiek wspomagania farmakologicznego, również bez peptydów, sarmów czy innych tego typu środków wspomagających, ponieważ jak wiadomo, doping to nie są tylko sterydy, ale też innego rodzaju środki. A teraz tak, często y, jest taka metoda, metoda F F M I, Fat Free Mass Index, gdzie y, podaje się, że fat, właśnie ten indeks F F M I u naturala może maksymalnie wynosić dwadzieścia pięć. Co to w ogóle jest i skąd to się wzięło? E, jest to wa-, taki indeks, który liczymy w ten sposób. Bierzemy naszą beztłuszczową masę ciała i dzielimy przez wzrost do kwadratu. E, możemy to zrobić w Excelu, możemy, są na to kalkulatory w internecie, możemy to zrobić na piechotę i ten wynik, który z tego wzoru dostajemy, to jest właśnie ten Fat Free Mass Index. I co zauważono mm, u zwycięzców, e, zawodów mister America w latach między tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć a tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, ten indeks wynosił zawsze około dwadzieścia pięć. I teraz pamiętajcie, że te lata, ym, to jeszcze była era przed sterydami. No już te pięćdziesiąt dziewięć można gdzieś tam faktycznie myśleć, że może było jakieś wspomaganie, aczkolwiek takie lata jak trzydzieści dziewięć, czterdzieści, gdzie zwycięzcy tychże zawodów osiągali ten Fat Free Mass Index dwadzieścia pięć, może sugerować, że faktycznie oni byli naturalni. A, a mieli przystępną, ładną dla oka sylwetkę, około dziesięć procent, y, masy tłuszczowej i właśnie w tym założeniu, y, tego indeksu zakłada się, że, e, inaczej, że tak naturalnie można zejść do około dziesięć procent tkanki tłuszczowej u mężczyzn bez utraty, y, masy mięśniowej i maksymalnie gdzieś ten F F M I wynosi dwadzieścia pięć. I teraz tak, no ta metoda też ma wiele wad. Mm, po pierwsze, no musimy znać, ile mamy procent, y, tkanki tłuszczowej. To już jest już ogromny problem, ponieważ, y, Są na to oczywiście metody, jest takie B, B I A, DEXA, ale czy po prostu na oko ja <laughs> radzę porównać swój wygląd ze zdjęciami z Google'a, czy jakieś domowe tanity, które w ogóle są do niczego nie warte. Mm. Najlepiej po prostu popatrzeć na siebie, spojrzeć na tabelkę w Google poziom tkanki tłuszczowej i mniej więcej to przyjąć i wtedy podzielić przez wzrost do kwadratu. Mm. Z tym, że właśnie ten wynik, jaki już wpisujemy tutaj, nigdy nie będzie dokładny, ponieważ tak naprawdę, żeby stoprocentowo dokładnie ocenić poziom tkanki tłuszczowej u człowieka, można to jedynie zrobić, kiedy człowiek umrze, umrze podczas sekcji z, z, y, zwłok. E, więc ta metoda ma już pewne ograniczenia, ale wciąż jest ona dość dokładna, bo wiadomo, tutaj nikogo tam te gramy, czy nie wiem, setki gramów nie, no może setki o, y, obchodzą, ale takie ilości jak, nie wiem, pięćdziesiąt gramów to a w to, to nikogo nie obchodzi. Gdzieś nas właściwie interesują te kilogramy, czy do pół kilograma dokładność i ta metoda tutaj jak najbardziej się y, spełni. Y, tutaj kolejny problem jest taki, że pamiętajcie, że we wzór wpisujemy beztłuszczową masę ciała. A, a beztłuszczowa masa ciała zawiera również takie komponenty jak organy wewnętrzne, skóra, kości, więc też nie jest stoprocentowo dokładna, a tkanka tłuszczowa sama sobie zawiera też takie komponenty jak białka i wodę. Zatem, mając na przykład dwie osoby do porównania o identycznym F M, właśnie indeksie F F M I, jedna z tych osób będzie szczupła, a druga osoba będzie gruba, indeks taki sam, gwarantuję Wam, że naprawdę to ta szczupła będzie mieć w praktyce więcej mięśni. Właśnie dlatego, że tkanka tłuszczowa również y, zawiera pewną ilość wody i białek, czego nie uwzględnia ten y, indeks. Ale dalej, i tak jest on w miarę dokładny. E, jak wyglądali zwycięzcy mister America w tych latach, o których wspominałem, możecie sobie spojrzeć w internecie, nawet Wam wkleję. Więc to są takie całe, to są bardzo ładne, estetyczne sylwetki. Można, przy, ten indeks zakłada, że do czegoś takiego można dojść naturalnie, więc sami sprawdźcie, czy według Was jest to możliwe do osiągnięcia naturalnie. Oczywiście mowa o mężczyznach. Tenże indeks, bo może być on trudny dla kogoś do policzenia, można sobie ułatwić i właściwie jeżeli weźmiemy naszą wagę i odejm- mężczyźni i odejmiemy e, metr minus dziewięćdziesiąt, to dostaniemy mniej więcej tyle kilogramów, ile możemy uzyskać naturalnie. Ktoś ma metr osiemdziesiąt wzrostu, Yy, odejmujemy dziewięćdziesiąt, zostaje dziewięćdziesiąt i to może być, można uznać za taki limit, jaki może zbudować, e, mężczyzna naturalnie, yy, w, tam w okresie kilku lat, e, bez wspomagania i zachować przy tym jeszcze dobry poziom tkanki tłuszczowej. Niski. Mm, oczywiście są też osoby, które te F M I, mm, uzyskiwały większe, ale tutaj jest właśnie ten problem, że tak jak wspominałem, tkanka tłuszczowa to również, e, białka, woda, mm, i można mieć F F M I wyższe, czyli teoretycznie budować więcej mięśni, ale należy liczyć się z tym, że będziemy po prostu dużo, dużo grubsi. Ponieważ same schodzenie do niskiego poziomu tkanki tłuszczowej czy szykowanie się do zawodów jest bardzo destrukcyjne dla naszych mięśni i wtedy przeważnie, no niestety tracimy te trochę mięśni, trochę mięśni. Więc jeżeli zależy nam na maksymalnym nietraceniu mięśni, to nie schodzimy za nisko z poziomu tkanki tłuszczowej. Więc tak faktycznie u osób grubych, yy, może ten indeks być wyższy. Nawet gdzieś tam zauważono, że być, według badaczy u naturalnych zawodników rugby ten taki maksymalny poziom F M I zauwa-, był określany jako dwadzieścia dziewięć. E, teraz jak sprawa ma się u kobiet? U kobiet było takie porównanie, jedno badanie, które właśnie, e, porównywało mężczyzn i kobiety z tych samych dyscyplin, ich F F M I i wyszło na to, że kobiety były średnio około pięć, o pięć przecinek dziewięć pro-, pięć przecinek dziewięć miały niższy ten, e, wskaźnik, czyli około sześć procent, więc jak dla mężczyzn uznajemy ten limit dwadzieścia pięć, tak u kobiet możemy uznać, że będzie to gdzieś tam dziewiętnaście. No tak badacze mówią, że osiemnaście dziewiętnaście to jest właśnie ten próg u kobiet. Em, teraz powiem na przykład na swoim przykładzie. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa wzrostu, zakładając, że miałabym te takie przyjemne dla oka dziesięć procent, no chociaż nie, dziesięć procent u kobiety to właściwie dorośnięta do poziomu sceny, więc przyjmijmy te takie, nie wiem, czternaście procent, to wychodzi na to, że naturalnie mogłabym zbudować jakieś pięćdziesiąt pięć, może sześć kilo mięśni. Mało. W tej chwili ważę siedemdziesiąt pięć. No ale mam też wyższy poziom tkanki tłuszczowej, więc okej. Mm. Oczywiście nie jest, mówiąc o F M I dwadzieścia pięć, nie jest to limit, bo limit to jest takie coś, co nas, nie, przy-, właśnie takie coś, co nas bardzo ogranicza. Bardziej jest to właściwie próg, do którego da się dobić, ale którego przekroczenie później już będzie trudne. Ja uważam, że u mężczyzn do tych dwudziestu pięciu można jak najbardziej dojść naturalnie, a przekroczenie już będzie no faktycznie trudne i wtedy też trzeba będzie bardzo już zwracać uwagę na szczegóły, jak suplementacja, sen, dieta. No i tak dojście do tych dwudziestu pięciu będzie trudne i za-, będzie, e, wymagało co najmniej kilku lat bardzo mądrego podejścia do treningu, no i spania regularnego, nie chlania w weekend i tak dalej, i tak dalej. Em, Ale myślę, że jest to do zrobienia. Więc wszystko w waszych rękach. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze F F M I i czy doszliście do niego naturalnie, czy nie. Do kolejnego filmu. Cześć, pa!